Jak prawidłowo włożyć blaszkę do piekarnika? Czy zastanawiałeś się nad tym, czy prawidłowo wkładasz blaszkę do piekarnika? Czy zdarzało Ci się, że ciasto było nierównomiernie wypieczone? Może być to wina właśnie ułożenia prawidłowego blaszki. Blaszka ma dwa profile, łagodny, ostry. Warto zwrócić uwagę, że korzystając z programów termoobieg albo termoobieg z grillem, pamiętajmy o tym, aby ta łagodna część blaszki, ten profil, był wewnątrz w piekarniku. Dlaczego? Ponieważ tam znajduje się wentylator oraz grzałka. On cyrkuluje powietrze i dzięki tej łagodnej części blaszki łatwiej wpływa jakby na produkt, łatwiej jest jakby ogrzać ten produkt. Zwróćcie uwagę również jeszcze na jedną rzecz. Korzystając z papieru do pieczenia, też starajmy się ułożyć tak ten papier, aby nie wystawał za obrys blaszki, ze względu na to, że on również może wpływać na nieprawidłową cyrkulację powietrza wewnątrz w piekarniku.